Automaty zaczynają się coraz to bardziej rozpowszechniać na całym świecie. Po sukcesie automatowej wersji Ponga na rynek zaczęły wychodzić inne oryginalne gry, jak na przykład Gotcha, Seawolf czy Anti-Aircraft. Ale żadna z nich nie wywołała takiej euforii i zmieniła oblicze gier jak gra pod tytułem Space Invaders, wydana przez firmę Taito w 1978 roku. Twórca Tomohiro Nishikado, który to po sukcesie wcześniejszej gry Gunfight postanowił nie spoczywać na laurach. Po Gunfight stworzył jeszcze grę zwaną Interceptor, wydaną w roku 1976, która to przeszła bez większego echa. Ale następna produkcja, którą w całości sam stworzył, miała się krótko po wydaniu stać grą podbijającą wszelkie rekordy popularności. Koncepcja gry jest strasznie prosta. Otóż sterując zielonym działkiem na dole ekranu, staramy się zestrzelić hordę obcych, której liczebność liczy 55 jednostek. Obcy ci będą stopniowo schodzić coraz to niżej, jednocześnie strzelając w kierunku działka. Gracz może w celu uniknięcia tych pocisków skorzystać z osłon, które będą ulegać zniszczeniu od otrzymywanych strzał, czy to od obcych, czy też wystrzeliwane przez siebie. Każdy przybysz z kosmosu daje nam określoną ilość punktów, a czasem ponad nimi przeleci specjalny statek, który jak się uda nam zestrzelić, daje nam od 50 do 300 punktów. Gdy zniszczeniu ulegnie większość jednostek, to kosmiczni najeźdźcy będą coraz to szybciej się poruszać. Gdy dojdą na sam dół, to automatycznie przegrywamy, niezależnie od ilości posiadanych żyć, a jak uda nam się oczyścić planszę ze wszystkich kosmitów, to na następnym poziomie będą zaczynać swoją inwazję ciut bliżej dołu. Inspiracją do stworzenia tej gry był Breakout, który w tamtym okresie był bardzo popularny w Japonii, oraz film Wojny Światów z 1953 roku, który to Nishikado obejrzał, jak był jeszcze dzieckiem. Początkowo naszymi przeciwnikami mieli być ludzie, czołgi oraz myśliwce. Lecz Tomohiro zrezygnował z tego pomysłu z powodu pewnych problemów technicznych związanych z animacją tych jednostek oraz później stwierdził, że strzelanie do ludzi byłoby niemoralne. W tym czasie bardzo głośno na świecie było o filmie Gwiezdne Wojny, dlatego postanowił grę obsadzić w przestrzeni kosmicznej, a z obcych uczynić wrogów. Tutaj też dochodzimy do ciekawego zdarzenia, które to później zdefiniowały rozrywkę Space Invaders. Otóż, jak wspomina w wywiadzie dla magazynu Retro Gamer, Tomohiro Nishikado chciał, aby każdy kosmita poruszał się w jednej ustalonej prędkości.
Niestety z powodu ograniczeń sprzętowych nie zdołał tego urzeczywistnić, ale podczas testów odkrył ciekawy przypadek, a mianowicie, gdy obcych ubywało na ekranie, to automatycznie wzrastała ich prędkość. Nishikado postanowił nie zmieniać tego i finalnie zaimplementował to w grze. Ciężko sobie wyobrazić, jakby wypadłby odbiór gry, gdyby zdecydowano się nie wykorzystać tego elementu. Dociekliwi badacze doszukują się dodatkowej inspiracji w postaci automatu wydanego w 1972 roku przez Taito zwane Space Monster, które to nie był typowy elektroniczny automatem jak na przykład Pong czy Gunfight, ale bardziej coś w rodzaju mini strzelnicy, gdzie strzelało się do automatycznie poruszających się obiektów. Takie podejrzenia wzięły się stąd, że Nishikado początkowo chciał nazwać grę właśnie jako Space Monster, ale główny zarząd Taito na to się nie zgodził. Mówiąc o Space Invaders, trzeba też wspomnieć, że to była pierwsza gra w historii, gdzie podczas całej rozrywki towarzyszyła nam melodia. Były to proste dźwięki, które z czasem coraz to szybciej były odtwarzane, a miało to na celu imitować, jak sam Nishikado twierdził, rytm bicia serca, który to w momencie zwiększonego zagrożenia bije szybciej. Wcześniejsze gry melodie głównie odtwarzały tylko na początku lub na końcu rozrywki, jak na przykład Gunfight, a nigdy podczas ciągłej rozrywki. Jedynie pojawiały się takie elementy dźwiękowe jak odbicie piłeczki od ściany bądź strzały. Kolejnym elementem po raz pierwszy w historii pojawiającym się i zarazem najważniejszym, które przyczyniło się do stworzenia nowej grupy graczy w salonach gier, to wyświetlenie najwyższego wyniku osiągniętego w grze. Od tej pory każdy zagorzały gracz mógł pochwalić się realnym dowodem na osiągnięcie takiego wyniku, czego nigdy wcześniej nie miało miejsca. Poczucie rywalizacji wchodziło na całkiem inny poziom, bo każdy gracz chciał osiągnąć jak najlepszy wynik. Znaleźli się tacy maniacy grania Space Invaders, że w niedługim czasie odkryli pewne zasady funkcjonujące w grze, które pozwoliły im osiągnąć wyższy wynik punktów i w łatwiejszy sposób przechodzić do następnego poziomu. Jedną z metod było liczenie strzał, a działało to tak, że aby trafiony dodatkowy statek za każdym razem dawał nam maksymalne 300 punktów, to na początku rozrywki gracze musieli 22 razy wystrzelić, a ten 23 raz trafić właśnie w bonusowy statek.
I od tej chwili co 15 strzał trafiony dawał nam maksymalną ilość punktów. Drugą ciekawostką było wykorzystanie triku tak zwana ściana śmierci bądź rząd śmierci albo trik Nagoya Uchi, który, jak plotka głosi, nazwa wywodzi się od japońskiego miasta, gdzie odkryto ten trik, a polegało na tym, że kiedy cały rząd obcych zejdzie do najniższego rzędu, to gracz pod nimi staje się niewrażliwy na strzały i dzięki temu może bez problemu wyeliminować cały rząd. Nishikado stwierdził, że to był błąd i jakby więcej osób mogło testować grę niż on sam jeden, to z pewnością usterka byłaby zauważona i naprawiona. Do dziś rekord Space Invaders odnotowany przez organizację zajmującą się weryfikowaniem i zapisywaniem osiągniętych rekordów w grach Twin Galaxy należy do Richiego Knuckles z New Jersey, który to w 2011 roku osiągnął wynik w wysokości 110 510 punktów. Jednym z problemów, jaki był przy ustalaniu rekordów, to brak możliwości podpisania się pod osiągniętym wynikiem, co zmieniono już w kolejnej części Space Invaders, która też stała się pierwszą grą w historii, gdzie gracze mogli właśnie wpisać swoje inicjały. Po premierze gry świat dosłownie oszalał na punkcie Space Invaders. W samej Japonii w ciągu zaledwie kilku lat sprzedano ponad 100 tysięcy automatów. Ludzie w Japonii ogarnął taki szał na punkcie tej gry, że wielu właścicieli zwykłych kiosków czy stoisk z warzywami specjalnie robili miejsce dla tej właśnie gry, bądź to całkiem rezygnowali z wcześniejszego interesu, by otworzyć salon gier Space Invaders. Obliczono nawet, że inwestycja w sprzęt średnio zwracała się w ciągu 3-4 miesięcy, a automat z tą grą kosztował w przeliczeniu na dolary około 1700. W Japonii podaje się właśnie Space Invaders jako główna przyczyna niedoboru w obiegu monet 100-jenowych, przez co bank centralny był zmuszony zwiększyć jej ilość trzykrotnie. W Stanach Zjednoczonych, gdzie dystrybucją zajmowała się firma Midway, sprzedano około 60 tysięcy automatów, które w odróżnieniu od japońskich posiadały kolorowe tło. Sama gra w niedługim czasie stała się też tematem kontrowersji. Otóż dorośli byli zaniepokojeni tym, że przez tą grę młodzi ludzie mieli skłonność do coraz to częstszego wagarowania. Wspomina się nawet o przypadkach, gdzie dzieciaki specjalnie podkradały pieniądze od rodziców, bądź chamsko okradały inne osoby na ulicy po to, aby mieć monety do zagrania Space Invaders.
Młodzi coraz to częściej wolny czas spędzali na graniu i spędzali je tak długo, że niektóre z tych osób miały problemy związane ze stawami. Lekarze określali tą dolegliwość jako łokieć bądź nadgarstek Space Invaders. W 1981 roku miało miejsce po raz pierwszy w historii próba prawnej kontroli gier automatowych poprzez ustawę zwaną Kontrola Space Invaders i innych elektronicznych gier, gdzie próbowano m.in. zakazać właścicielom włączania automatów w godzinach szkolnych oraz zakaz grania w grę przez osoby poniżej 16 lat. Ustawa nie przeszła liczbą 116 głosów przeciwko 94. Firma Atari, widząc, jak ludzie są ogarnięci obsesją grania w nią, postanowiła jak najszybciej wykupić wyłączne prawa do wydania domowej wersji Space Invaders na ich ówczesną konsolę Atari 2600 i szybko okazało się to jedną z najlepszych decyzji w historii firmy. Otóż po premierze domowej wersji w 1980 roku sprzedaż konsoli wzrosła czterokrotnie i dzięki tym Space Invaders na Atari stała się pierwszą grą w historii określana mianem Killer Application, czyli grą napędzającą sprzedaż sprzętu. W tej wersji obcych było mniej i szata graficzna nie była tak atrakcyjna jak wersja na automaty, dlatego postanowiono zaimplementować 112 różnych trybów rozrywki, m.in. poruszające się osłony, możliwość jednoczesnego grania przez dwóch graczy, czy dla największych hardkorów niewidzialni obcy. Space Invaders była też pierwszą grą, która przebiła się ze swojego medium do popkultury, która to czasem odwołuje się do niej nawet w czasach dzisiejszych, czy to w przeróżnych serialach jak Futurama,
Invaders! Possibly from space!
People of Earth!
Robot Chicken
We did it! <laughs> We won! We did it! Wait, wait!
oraz Chorzy Doktorzy, albo to w piosenkach, gdzie największym hitem był wydany w 1979 roku przez zespół Player One singiel zwany Space Invaders. A o filmikach w internecie to nawet wspominać nie trzeba. Pewien francuski artysta przybrał sobie pseudonim jako Invader i zasłynął z grafik mozaikowych przedstawiających głównie postacie ze starych gier, w tym oczywiście obcych ze Space Invaders, które to przyklejał w różnych miejscach na świecie.
I swoje dokonania nazywał inwazją. W 2006 roku Space Invaders została wybrana do listy gier w celu reprezentowania Japonii w ramach projektu prowadzono przez Japońską Agencję do Spraw Kulturalnych. Jeszcze tego samego roku stała się też częścią wystawy Game On w londyńskim Muzeum Nauki, gdzie pokazywano historię gier i jej wpływ na kulturę. Gry z serii Space Invaders wyszły na naprawdę wielu platformach, oczywiście nie licząc w jeszcze większej ilości pojawiających się klonów tej gry. To ciekawostką jest fakt, że wychodzą nawet do dziś, stając się przy tym jedną z najstarszych serii w historii gier wideo, przynosząc łącznie do dziś firmie Taito ponad 500 milionów dolarów czystego zysku. Sukces Space Invaders był tak przeogromny, że przed jej wydaniem ludzie twierdzący, że rynek gier wideo to tylko krótkotrwała moda, która wkrótce się skończy, pomimo sukcesów gier takich jak Pong czy Breakout, to na wieść o zyskach i oddziaływaniu na ludzi przez tą japońską grę szybko zmienili zdanie. Wpływ Space Invaders będzie widoczny w wielu później wydanych grach, gdzie niektóre z nich również staną się kultowe, czerpiąc z niej to co najlepsze, jak na przykład Galaga czy Galaxian. Od tej produkcji zmieniają się oblicze gier wideo i wkraczają w nowy okres zwany złotą erą gier automatowych. To by było na tyle. Materiał przedstawia Wam Baju, żegnam się z Wami bardzo serdecznie i widzimy się w następnym odcinku.